Cześć, tu Paweł, Motolovca, a oto moje nowe daily. A co to konkretnie za auto? Jest to Ford Fusion z 2017 roku z dwulitrowym benzynowym silnikiem o mocy 242 koni mechanicznych i napędem na przednie koła. Dlaczego wybrałem akurat to auto, skąd pochodzi i jaka jest jego historia, to opowiem Wam później podczas jazdy. Teraz skupmy się na stylistyce. Ta w mojej ocenie jest bardzo pociągająca. Auto jest eleganckie, fajnie zaprojektowane. Widać, że jest trochę inspirowane Astonem Martinem, zwłaszcza przednia część auta, a to dlatego, że osobą odpowiedzialną za projekt tego modelu jest osoba, która projektowała w przeszłości także Aston Martiny. Z tyłu auta fajnym wyróżnikiem akurat tej wersji jest delikatny spoiler na tylnej klapie. Mamy tutaj także sporo chromu, jest taki listwa chromowana biegnąca przez światła i bagażnik oraz dwie chromowane końcówki układu wydechowego. Moim zdaniem fajnie to współgra z białym kolorem. No właśnie, jeżeli chodzi o lakier, jest to zwykły podstawowy lakier z palety Forda, konkretnie Oxford White. Moim zdaniem akurat fajnie pasuje do tego modelu. Jest elegancki, niespecjalnie się wyróżnia. Niestety minus jest taki, że auto szybko się brudzi, ale też łatwo jest je doprowadzić do porządku. Przednia część auta moim zdaniem również bardzo na plus, dynamiczna linia, przy tym elegancka, również sporo chromu, chromowany grill, chromowane dodatki wokół halogenów. Jeżeli chodzi o linię boczną, akurat w przypadku Fusiona jest to sedan. Europejski odpowiednik, czyli Mondeo, najczęściej występuje w wersji liftback, czyli z podnoszoną z tyłu całą tylną klapą wraz z szybą. Najłatwiej rozróżnić to po tym, że sedany nie mają po prostu wycieraczki z tyłu, a liftbacki Mondeo mają wycieraczkę tylną.
To tyle, jeżeli chodzi o zewnątrz. Tak jak mówię, mi osobiście auto bardzo się podoba. Wygląda elegancko, nowocześnie. Jest, powiedzmy, gdzieś tam nutka sportu, małe nawiązanie do Aston Martina, którego osobiście bardzo lubię. Dajcie znać, czy Wam podoba się stylistyka zewnętrzna tego auta. A teraz przejdźmy do wnętrza. Jeśli chodzi o wnętrze, to jest to akurat wersja Titanium z czarną skórą, co w połączeniu z białym lakierem daje fajny kontrast. Moim zdaniem wygląda klasycznie, elegancko. Mamy tutaj centralny prędkościomierz analogowy i po bokach, po lewej i po prawej stronie dwa wyświetlacze LCD. Po lewej stronie, to pokażę Wam później, są pokazywane wszelkiego rodzaju parametry związane z jazdą, prędkość, spalanie, obroty i tego typu parametry. Natomiast po prawej stronie jest to wyświetlacz tak zwany entertainment, czyli wyświetlają się tam stacje radiowe, ewentualnie streamowana jest muzyka. Mamy tutaj też także duży wyświetlacz centralny. To, co jest dużym plusem akurat tej wersji, jest to, że już mamy tutaj Ford Sync 3, system multimedialny, który pozwala na podłączenie naszego telefonu i streamowanie poprzez Apple CarPlay czy Android Auto. Dla mnie jest to bardzo pożądana funkcja, no bo mamy wtedy najlepszą, najaktualniejszą nawigację na żywo z korkami, z objazdami, ze wszystkim, tak? A oprócz tego akurat, tak jak mówiłem, jest to wersja Titanium. Jednym z elementów wyposażenia jest nagłośnienie Sony. Oczywiście tego, jak gra to nagłośnienie, za bardzo pokazać Wam nie mogę, natomiast jest naprawdę dobrze. Nie jest to półka Bang & Olufsen czy chociażby Harman Kardon, ale audio gra naprawdę przyjemnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o basy, jest głośno, jest wyraźnie. Fajnie, dla mnie to też ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt auta. Jeżeli oglądaliście mój film na temat Alfa Romeo 159, którą miałem poprzednio i którą na szczęście sprzedałem i to nie jest już mój problem, zapewne wiecie, jak wiele czasu poświęciłem na walory praktyczne samochodu. Więc przechodząc do aspektów praktycznych Forda Fusion, <clears throat> przepraszam, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. 8 cup holderów w pięcioosobowym samochodzie i to jest odpowiednia liczba. Idąc dalej, są tutaj ogromne kieszenie drzwiowe, są bardzo głębokie. Można tutaj spokojnie wrzucić dużą butelkę. Oczywiście po drugiej stronie jest to samo. Z tyłu są nieco bardziej płytkie, ale również nieporównywalnie bardziej praktyczne niż w Alfie Romeo 159. I to jest jedna z cech, którą w tym aucie uwielbiam. Wnętrze jest w miarę nowoczesne, w miarę fajnie, stylistyczne. Materiały są co prawda średniej jakości. No te plastiki tutaj wszędzie są dosyć cienkie, są dosyć słabej jakości. Myślę, że zimą, podczas większych mrozów, czy też po większym przebiegu auta po prostu będą trzeszczały, będą się średnio zachowywały. Natomiast jeżeli chodzi o wizualne walory, to wygląda to wnętrze naprawdę fajnie, nowocześnie, zwłaszcza tutaj ten duży wyświetlacz z Ford Sync 3 robi robotę. Możemy, tak jak mówiłem, podłączyć tutaj smartfona, mieć Apple CarPlay czy Android Auto i to też jeszcze unowocześnia wnętrze. Oprócz tego, że jest nowoczesne, w mojej ocenie wygląda naprawdę fajnie, to jest bardzo praktyczne. Tak jak mówiłem, 8 dużych, porządnych cup holderów, duże kieszenie w drzwiach, oprócz tego podwójny schowek, tutaj mamy mniejszy, większy, tam również możemy schować napoje, jakieś swoje bibeloty, różne rzeczy, także walory praktyczne auta są tutaj zdecydowanie na plus. Przechodząc do tyłu, jeżeli chodzi o ilość miejsca, to też chyba raczej nie ma co narzekać. Miejsca jest wystarczająco, miejsca na głowę również. Tak naprawdę byłem bardzo zaskoczony, jak łatwo tutaj można wsadzić dziecko do fotelika. Nie mam z tym najmniejszych problemów. Dziecko nie ma także problemów, żeby wychodzić, wchodzić z auta, także na duży plus. Miejsca jest dużo, woziłem już tutaj kilka osób, nawet na dłuższych trasach fotele są wygodne. Wyglądają też całkiem nieźle. No ta skóra, tak jak mówiłem, nie jest najwyższych lotów. Niestety, no to jest specyfika amerykańskich wersji, że mimo, że tutaj jest skóra, wygląda to z daleka nieźle, to tak naprawdę przy kontakcie no ta skóra nie jest przyjemna, nie jest taka jak w europejskich odpowiednikach, nie jest to niestety najwyższa jakość. Cóż, ale przynajmniej jest dosyć łatwa w eksploatacji. Przejdźmy dalej do bagażnika.
Bagażnik zdecydowanie bardzo pojemny. Na minus nie ma tutaj żadnych wieszaczków na zakupy niestety, ale mimo to te kieszenie boczne tutaj są na tyle pojemne, że tak naprawdę każdą reklamówkę czy jakąś siatkę z zakupami można tutaj upchnąć i nic tam nie lata po bagażniku. Poza tym, tak jak widzicie, mam sobie skrzyneczkę z różnymi rzeczami. No i to w zupełności wystarczy, także pojemność bagażnika również na plus. Cóż, może przejdźmy do tego, jak jeździ to auto. Oczywiście na powitanie tradycyjne dźwięki, które są w każdym Fordzie. Skrzynia automatyczna, sześciobiegowa. Nie jest to dwusprzęgłowa wersja, tak jak w europejskich odpowiednikach z mocniejszymi silnikami. Mamy tutaj do czynienia z klasycznym automatem o 6 przełożeniach. Nie wiem, jak dobrze jest to słychać na filmie, natomiast dźwięk wydaje całkiem przyjemne mruczenie. Nie jest to w żaden sposób wkurzające, denerwujące, zwłaszcza w dłuższej trasie, bo już miałem okazję jechać tym autem w trasę liczącą ponad 600 km, więc mogę coś o tym powiedzieć. Tak jak mówiłem na wstępie, jest to wersja dwulitrowa o mocy 242 koni mechanicznych, więc mocy jest wystarczająco. No, auto nie jest zbyt lekkie, jest to dużej wielkości sedan, więc nie ma co tutaj się spodziewać osiągów takich jak w hot hatchu, natomiast to, co jest, jest wystarczające. Mamy rzadką okazję pojeździć przez zakręty. I cóż, co mogę powiedzieć o prowadzeniu? Tak jak to w Fordach bywa, prowadzenie jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Układ kierowniczy jest precyzyjny. Chodzi ani nie za lekko, ani nie za ciężko. Na kierownicy możemy odczytać sporo informacji, co się dzieje z przednimi kołami. Zawieszenie jest sprężyste, tak? Nie jest ani za twarde, ani za miękkie, chociaż jeżeli miałbym wskazywać, no to jest raczej zestopniowane na komfort niż na sportowe doznania i na prowadzenie. Natomiast w zakrętach ani to auto nie pływa, nie ucieka nam, nie robi jakichś nieprzewidzianych ruchów, jest moim zdaniem wyważone bardzo dobrze. Także tutaj kolejny ogromny plus.
Jakieś dziwne ruchy wykonuje to auto przede mną, nie wiem, czy jest to widać na filmie. Cóż, może człowiek dogrzewa opony, bo jest dzisiaj dosyć zimno. Cóż, przyczepności nigdy za wiele. A teraz może powiem Wam nieco o historii tego konkretnego egzemplarza, który kupiłem. Jest to auto, które pochodzi ze Stanów, ale dość nietypowo, bo pochodzi ze stanu Hawaje. Auto w nowości służyło jako rental, czyli auto do wynajmu. Zrobiło nie za wiele, bo nieco ponad 50 tysięcy kilometrów. Zostało uszkodzone przez klienta, konkretnie uderzone przednią częścią. Czy mocno, czy słabo? Cóż, w mojej ocenie niezbyt mocno. Było to standardowe jakieś dojechanie do ściany czy do innego auta. Nie została naruszona konstrukcja, nie zostały pogięte podłużnice. W mojej ocenie nie było tutaj tragedii, dlatego zdecydowałem się na zakup tego egzemplarza. Wcześniej miałem już kilka aut ze Stanów. Miałem BMW F30 328i, miałem Golfa GTI ze Stanów, moja żona miała Toyota Prius ze Stanów. Wszystkie te auta wspominam dobrze, ja akurat nie mam żadnego problemu, jeżeli chodzi o kupowanie aut ze Stanów z przeszłością wypadkową, jeżeli są tylko odpowiednio i zgodnie ze sztuką naprawione, no i jeżeli oczywiście nie były tak zwanymi przystankami, tak? Czyli nie miały zbyt poważnych uszkodzeń i zbyt dużych wypadków. No, żadne z tych aut, które wymieniłem, łącznie z tym, w mojej ocenie nie miało aż takiego zdarzenia, które by je eliminowało z dalszej eksploatacji. Auto spełnia wszystkie nasze wymagania, które stawialiśmy przed zakupem. Przede wszystkim ma benzynowy silnik, który posiada dobre opinie, jeżeli chodzi o bezawaryjność. Ma automatyczną skrzynię biegów. Ja jestem co prawda fanem manuala. Lubię jeździć manualem. Uważam, że potrafię dosyć dobrze jeździć manualem. Niestety moja żona przyzwyczaiła się już do skrzyni automatycznej, a ponieważ dzielimy to auto, no to nie chciałem ani jej robić problemów, ani ewentualnie, tak już między nami, narażać na szybsze zużycie sprzęgło. Także postanowiliśmy kupić automat. Dalej, auto jest pojemne, jednocześnie nie jest zbyt duże. Spokojnie tutaj mieści się nasza cała rodzina. Nie mam problemu, żeby wsadzić dziecko do fotelika.
Ona ma też wystarczająco dużo miejsca. Auto jest w miarę świeże, bo jest z 2017 roku. Jest to w zasadzie niemalże obowiązujący model Fusiona czy też Mondeo. Tak swoją drogą Mondeo nie będzie już oferowane w Europie. Dalej. Mamy tutaj Ford Sync 3, o czym mówiłem, czyli mamy też Apple CarPlay, Android Auto. To był dla mnie must. Lubię korzystać z tej funkcji, bardzo się cieszę, że auto ma tę opcję. Dalej, mamy tutaj dobry zestaw audio Sony. To też jest ważne zarówno dla mnie, jak i dla żony. Lubimy słuchać muzyki na dobrym, dobrym zestawie audio. Lubimy, jak muzyka umila nam wszelkiego rodzaju podróże. Tak samo moja córka. Jest to dla niej ważny aspekt. Dalej, dlaczego zdecydowaliśmy się w ogóle na zakup tego auta? Tak jak mówiłem, jest to Ford, Forda znamy, lubimy, szanujemy. Znamy jego wady, ale znamy też plusy. Tak jak mówiłem, tania eksploatacja, tanie części, tanie ubezpieczenie. Też nie bardzo, też nie jest to zbytnio kradzione auto, więc nie trzeba się specjalnie bać, że ktoś tam je podprowadzi z garażu czy też z miejsca parkingowego, co jest ważne. No i akurat ten konkretny egzemplarz, oprócz tych wszystkich zalet, ma też jeszcze dodatkową, ponieważ jest w miarę świeży, ma zaledwie 60 tysięcy kilometrów przebiegu, więc no jest to prawie nic tak naprawdę, biorąc pod uwagę wiek auta. Mimo że auto jeździło jako auto do wynajmu na Hawajach, więc pewnie super lekkiego życia nie miało. Natomiast mimo wszystko stan auta, jego historia, przebieg pozwalają nam się tak naprawdę cieszyć nim w pełni. Zwłaszcza za pieniądze, które sprowadziliśmy, bo obecnie i zwyżka, jeżeli chodzi o kurs dolara i ogólne problemy na rynku aut używanych sprawiają, że tak naprawdę nie da się niemalże sprowadzić takiego auta dla siebie w tym roczniku, w tym wyposażeniu, z tym przebiegiem, w takiej cenie, jakiej my kupiliśmy gotowe już tak naprawdę auto zrobione i jesteśmy w zasadzie pierwszym właścicielem, bo osoba, która je sprowadziła, naprawiła i wystawiła do sprzedaży, no zarejestrowała je tylko ze względów legalizacyjnych, a de facto auto nie jeździło. Poprzedni właściciel zrobił nim bodajże 2000 km, więc tyle co nic.
Tak naprawdę auto teraz zobaczy chyba po raz pierwszy w swoim życiu zimę w ogóle, więc jestem ciekawy, jak się będzie sprawowało zimą. Oczywiście czekamy jeszcze zakup opon zimowych, ale mimo że tutaj są to osiemnastki, to nie będą chyba zbyt dużym wydatkiem. Tak jak mówiłem, mi się jeździ świetnie, żonie jeździ się bardzo dobrze. Żona jeździ rzadziej, więc troszeczkę dłużej zajmuje jej przyzwyczajenie się do gabarytów auta. Natomiast w parkowaniu pomaga przede wszystkim kamera cofania, pomagają czujniki parkowania. Mimo że jest to duże auto, jest tutaj dobra widoczność, fotel można ustawić w niezliczonych tak naprawdę kombinacjach pozycji. Nikt tutaj nie może narzekać na to, jak się tym autem jeździ, jak się tym autem parkuje. Mówię. Dla mnie dużym plusem jest także moc auta. Tak jak mówiłem, no nie jest to hot hatch, nie jest to nawet usportowiony sedan, także no nie są to może jakieś niesamowite doznania sportowe. Natomiast biorąc pod uwagę wielkość i wagę auta, to jest naprawdę fajnie, bo można tutaj pojechać naprawdę sprawnie, bez większego wysiłku. Oczywiście no minusem jest spalanie. Po mieście tak naprawdę wychodzi 11-12 dosyć spokojnie. W trasie, o której Wam mówiłem, wyszło mi 8, więc średnia jest w okolicach 10 litrów na 100 km. Co biorąc pod uwagę masę, wielkość auta, automatyczną skrzynię biegów i tę moc, uważam, że jest ok, bez tragedii oczywiście w dzisiejszych czasach i przy dzisiejszych cenach paliwa. Mogłoby być niżej, nie jest, ale jakoś z tego powodu nie płaczę. Podsumowując, bardzo lubię to auto. Myślę, że zostanie z nami na dłużej. Mi oczywiście brakuje manuala, brakuje wachlowania tymi biegami, bawienia się nimi. Także będę się pewnie starał jeszcze kupić sobie jakieś drugie auto na weekendy, coś ciekawszego, nie wiem, hot hatcha, małego roadstera. Zobaczymy. Ale póki co cieszę się tym autem i liczę, że będzie mi i mojej żonie służyło dalej bezawaryjnie przez długie lata. Dajcie znać, co wy uważacie na temat Forda Fusion, co wy uważacie na temat sprowadzanych ze Stanów samochodów. Czy macie jakieś doświadczenia w tym temacie? Piszcie w komentarzach, jeżeli film wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Cześć!